Dzień dobry, Konrad Białas, Dom Maklerski TMS Brokers. Na starcie nowego tygodnia euro PLN pozostaje stabilny poniżej 4,23, USD PLN rośnie ponad 3,38, a frank szwajcarski kosztuje 3,52 zł. Złoty pozostaje zblokowany do euro powyżej 4,20 i sytuacja nie ulegnie zmiany dopóki, aż dane gospodarcze z Polski nie zaczną wskazywać przyspieszenia ożywienia gospodarczego i nie uciszą spekulacji odnośnie dalszych obniżek stóp procentowych przez RPP. Publikowane w tym tygodniu dane o płacach w środę i produkcji przemysłowej w czwartek raczej niewiele zmienią w tej sytuacji, stąd oczekujemy, że do końca tygodnia euro PLN pozostanie w konsolidacji blisko 4,22. Z kolei USD PLN rośnie i może dalej wracać powyżej 3,40 z uwagi na to, że na rynku obserwujemy powrót popytu na dolara po piątkowej realizacji zysków. Dzisiejsze publikacje ze Stanów Zjednoczonych, indeks New York Empire State o godzinie 14:30 oraz produkcja przemysłowa o 15:15 mogą wzmocnić oczekiwania, że wzrost gospodarczy w Stanach Zjednoczonych będzie silniejszy w porównaniu z partnerami handlowymi, przede wszystkim ze strefą euro, i to powinno dalej ugruntować spadki na euro USD. Nasilenie tej sytuacji dzisiaj po południu będzie ciągnąć USD PLN w górę. Dziękuję za uwagę i życzę udanych inwestycji.